Najeżdża na mnie z tyłu samochód, mruga, więc ja próbuję jak najszybciej zmienić pas ruchu, żeby ustąpić mu miejsca, ale ponieważ jest bardzo ślisko, zaczynam się obracać na drodze.
No nasza prędkość nie była zbyt duża, tak?
56 na godzinę. Są to realne sytuacje na drodze.
Mówimy tutaj o poruszaniu się prędkością ponad 250 km na godzinę.
Każde województwo w Polsce ma niestety swój tragiczny wypadek miesiąca. Ubiegły rok rozpoczął się od śmierci trojga nastolatków na ulicach Lublina.
Jak zginąć, to w dzień przed Trzech Króli.
W grudniu naćpany kierowca pędzący ulicami Międzyzdrojów zabił spacerujących rodziców z dzieckiem.
Ile jechałeś?
Jeżdżą tu jacyś szaleńcy i po prostu przekraczają parokrotnie szybkość dozwoloną w mieście.
100, 120.
Regularnie?
No wie pan, te młodzież teraz, nie?
Większość kierowców przecenia swoją wiedzę i umiejętności jazdy. Właśnie na tych filmikach wrzucanych do internetu kierowca jeszcze dopingowany przez pasażerów rozpędza samochód do bardzo wysokich prędkości. Do tego momentu jest wesoło, natomiast już ta radość kończy się w sytuacji, w której kierowca nie potrafi zahamować, skręcić czy opanować samochodu w zaskakującej go sytuacji na drodze.
We wrześniu ubiegłego roku oburzenie i dyskusje na temat brawurowej jazdy wywołał wypadek na autostradzie A1. Po zdarzeniu w płomieniach zginęli rodzice i ich pięcioletni synek. W wypadku brał udział tuningowany samochód, którego kierowca pędził ponad 250 km na godzinę.
Do sieci trafiły filmiki z telefonów i zamontowanych w autach kamer. Na jednym z nich po zwolnieniu nagrania widać, jak pędzący samochód mruga światłami na Kiję, by ta ustąpiła mu miejsca. Mimo że kierowca Kii od razu włącza prawy kierunkowskaz i chce zjechać na bok, pędzący jak strzała samochód chwilę później uderza w jego tył.
Prawdopodobną przyczyną tragicznego wypadku na autostradzie A1 było najechanie przez kierującego rozpędzonym autem na tył samochodu, którym jechali rodzice z dzieckiem. Popędzanie przez najeżdżanie i miganie światłami to na polskich drogach sytuacje nagminne. Co potwierdza dziennikarz, który napisał reporterską książkę o tym, jak jeżdżą Polacy.
Jadę 50 i wszyscy mnie wyprzedzają, siedzą mi na zderzaku.
Trąbią, wyprzedzają agresywnie, no to ja się stresuję. Myślę sobie, kurde, no to ja po prostu się boję o własne bezpieczeństwo.
Tak.
No to przyspieszam, żeby nie denerwować tych innych kierowców. To też mi tłumaczyli psychologowie transportu.
Nakręcanie się.
To jest takie, ale to jest też taki mechanizm przetrwania, tak? Uczymy się społecznie. Skoro wszyscy tak jeżdżą, no to ja się dostosowuję do normy. Nawet jeśli ja chcę być samotnym jednym kierowcą, który jeździ bezpiecznie, to po pierwsze mi się to nie uda, bo tłum innych kierowców na mnie w końcu wymusi szybszą jazdę, a po drugie to nic nie zmieni. Właśnie widzimy, jak gość jedzie, nie?
Tak.
No, następny, to oni tu spokojnie jadą stówą.
Jestem kierowcą, podobnie jak ponad 22,5 miliona Polek i Polaków korzystających z prawa jazdy. Nieraz w trasie bądź też w mieście, jadąc samochodem, zdarzało się, że inny kierowca najeżdżał na tył mojego auta, mrugając światłami. Czy rzeczywiście byłam zawali drogą, czy po prostu jechałam zgodnie z obowiązującymi ograniczeniami prędkości i warunkami na drodze? Sprawdźmy, jak wielu kierowcom przeszkadza jazda zgodna z przepisami.
Wystarczyło, że wyjechaliśmy na obwodnicę miasta i włączyliśmy się w odcinek autostrady, by inni kierowcy ponaglali światłami do ustąpienia miejsca.
Jadę autostradą w deszczu z prędkością 110 km na godzinę. Wydaje mi się, że przy tej pogodzie to jest bezpieczna prędkość, ale są inni kierowcy, którzy uważają, że można jechać szybciej, że to jest bezpieczne. Słabo.
O tym, jak zachować się w sytuacji, gdy jesteśmy popędzani przez innych kierowców, mówi dyrektor Szkoły Bezpiecznej Jazdy Toru Modlin.
Zachować spokój, zachować koncentrację i nie wchodzić w interakcję. To znaczy ani dynamicznie nie zjeżdżać, ale też nie, żeby nam się nie odezwał szeryf, że nagle zaczniemy hamować, wychowywać innego kierowcę. Zróbmy swoje, zakończmy manewr wyprzedzania, zjedźmy na prawy pas, a ten, kto jedzie szybciej, już niech robi swoje.